Kolejny odcinek Spiżarni pełnej gości. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Maciej Gościniak, nowy trener Sportis K K P Bydgoszcz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pierwsze tygodnie pracy w Sportis K K P Bydgoszcz już za Panem. Zapytam więc o wrażenia z tych pierwszych treningów, no i spostrzeżenia odnośnie nowej drużyny, którą Pan prowadzi.
No na pewno czas bardzo dynamiczny. Yy, czas taki, gdzie, gdzie mogliśmy się z zespołem poznać, gdzie yy, mogliśmy tak naprawdę gdzieś yy, nauczyć się też troszkę siebie. Dla mnie też mega ważne było to, yy, żeby zobaczyć też, jak czują się zawodniczki, w jakiej są dyspozycji, yy, kto jest zdrowy, kto potrzebuje indywidualizacji, kto potrzebuje rehabilitacji na daną chwilę, bo też kilka takich historii mieliśmy, yy, ale to już za nami i tak naprawdę teraz mogę powiedzieć, że yy, już ta praca idzie pełną parą.
Dlaczego wybrał Pan akurat Sportis K K P Bydgoszcz? Czy głównym powodem była okazja prowadzenia zespołu z najwyższej klasy rozgrywkowej, z Ekstraligi?
Yy, na pewno tak, na pewno yy, to jest mega fajna rzecz też dla mnie, że yy, mogę na poziomie Ekstraligi sprawdzić się jako, jako trener, yy, dać sobie szansę popracować na wyższym poziomie. Yy, do tej pory gdzieś moje, moje doświadczenie, moja praca w charakterze pierwszego trenera tak naprawdę opierała się na pracy z zespołami młodzieżowymi, czy to chłopięcymi, czy, czy, czy damskimi. Yy, tak naprawdę miałem możliwość popracować w sztabie A P Orlen Gdańsk yy, przy pierwszym zespole, a, a tutaj mam możliwość pracować samodzielnie jako pierwszy trener, więc na pewno też jest to dla mnie duże wyzwanie. Yy, no i tak jak powiedziałem wcześniej, duża szansa, żeby się, żeby się sprawdzić, a ja jestem osobą, która bardzo lubi wyzwania, także, także w, taki, w takiej kategorii też do tego podchodzę.
Na pewno jesienią, pracując także w zespole z Gdańska, śledził Pan poczynania bydgoszczanek. To jest naturalną rzeczą, że gdzieś spoglądał Pan na inne zespoły Ekstraligi. Jakie dostrzegał Pan problemy w grze Sportis K K P, tak z roli trenera tutaj gdańskiego zespołu? Dlaczego Sportis K K P jest na dole tabeli i co chciałby Pan zmienić wiosną?
Mm, ja powiem może trochę inaczej, bo w taki sam sposób rozmawiam też, y, rozmawiam też od początku w klubie, nawet jeszcze zanim do klubu przyszedłem, rozmawiając z prezesem gdzieś wcześniej, ale też i z zawodniczkami już teraz. Mm, nie chciałbym też dużo rozprawiać o tym, co było nie tak, tylko co możemy zrobić inaczej. I ja też mam takie podejście y, w życiu do, do tego, że y, albo mówię dobrze, albo wcale i też nie chcę się tu porównywać z trenerem, który był wcześniej. Był dużo lat, zrobił pracę y, i za to też należy się, należy się szacunek. Ja przychodzę do klubu i, i chcę poukładać po prostu po swojemu, inaczej na pewno, czy lepiej, czy gorzej, czas pokaże.
Minął Pan się z Natalią Piątek, bo ta bramkarka, utalentowana bramkarka odeszła akurat z klubu w dzień, w którym Pan przyszedł do Sportis K K P Bydgoszcz. To zapytam może w drugą stronę, czy jeszcze tej zimy będzie Pan próbował namówić prezesa Szymona Kowalika na jakieś wzmocnienia?
Mm, tak, z Natalią się minęliśmy.
Chociaż też jeszcze po ogłoszeniu transferu Natalii mieliśmy chwilę, żeby, żeby razem popracować, też poznać się treningowo i też same dobre rzeczy mogę powiedzieć. Super dziewczyna, pracowita, także życzę też Natalii powodzenia z tego miejsca w jej dalszej karierze. Na pewno myślimy mocno o tym, żeby uzupełnić, uzupełnić lukę po odejściu Natalii. Mamy też kilka, kilka rozwiązań, zobaczymy też, jak to się ułoży. Nie wykluczam też włączenia po prostu zawodniczki z zespołów młodzieżowych w to miejsce. Na pewno też juniorki nasze dostaną szansę w meczach, w meczach kontrolnych, żeby się pokazać, żeby też porywalizować z Klaudią Zielińską, która w tej chwili wraca do zdrowia i też już jest na ostatniej prostej, więc, więc w stu procentach na Klaudię też liczymy. Yy, ale też nie wykluczam na tą chwilę, że ktoś nas wzmocni, bo, bo też prowadzimy rozmowy.
Ostatnio zespół właśnie A P Orlen Gdańsk, tam oprócz prowadzenia zespołu Centralnej Ligi Juniorek także funkcja analityka, asystenta pierwszego zespołu. Wcześniej zespół Królewscy Płock, gdzie prowadził pan między innymi zespół chłopców U trzynaście. No widać, że jest pan wszechstronnym szkoleniowcem, który radził sobie na wielu różnych funkcjach, na wielu różnych pozycjach. No i rozumiem, tak prowokacyjnie zapytam, że to nie jest aż takie trudne dla pana wyzwanie teraz wprowadzić się do zespołu Ekstraligi.
Tak, z Królewskimi też oprócz pracy z chłopcami miałem okazję pracować też z dziewczynami w trzeciej lidze w charakterze pierwszego trenera, jako bardzo młody trener, także tak, tak naprawdę mam dwadzieścia dziewięć lat w tej chwili, a już około, jest to mój dziewiąty sezon w piłce w charakterze trenera, także już troszkę też miałem możliwość zobaczyć i, i doświadczenia zebrać w różnych miejscach. Yy, Na pewno też podchodzę z pokorą do wszystkiego i to nie jest tak, że teraz przychodzę do Ekstraligi i, i będzie tylko super, bo na pewno będą problemy i trudności, z którymi będzie trzeba się zmierzyć, ale tak jak mówię, ja lubię wyzwania i też dla mnie to jest piękne w piłce, że jest nieprzewidywalna i ja jako trener na co dzień muszę sobie radzić z różnymi, z różnymi sytuacjami, które tak naprawdę gdzieś ciężko zaplanować, ciężko przewidzieć, czasem tak, czy to kontuzje, czy różne sytuacje losowe, które mają miejsce. Czasem mamy sytuację, że zespół nie wygra jednego, dwóch, trzech meczów i tak naprawdę trenerowi ciężko czasem zdiagnozować, dlaczego tak się dzieje. I no, największa satysfakcja jest potem, jak, jak z tych problemów wychodzimy i, i jak jesteśmy w stanie się z nimi uporać. Ja myślę, że my teraz zimą uporamy się z wieloma problemami, codziennie pracujemy ciężko, żeby, żeby tak było. Ja spędzam w klubie po dziesięć dwanaście godzin każdego dnia, żeby, żeby następny dzień, żeby jutro było lepsze dla nas wszystkich tutaj w klubie i, I ogólnie podejście ludzi w klubie też jest takie, ciężko pracujemy, żeby, żeby tą sytuację nie do końca komfortową, którą teraz mamy, no, przerodzić w coś dobrego, żeby wszystko ustabilizować.
Było też kilka stażów w pana karierze. Slavia Praga, H S V Hamburg, V F B Stuttgart. To nie są byle jakie kluby, można tak powiedzieć. I pytanie, czy dużo właśnie takiego zachodniego stylu piłkarskiego nabrał pan trenerskiego, będąc na stażach właśnie czy w Niemczech, czy w Czechach, czy w innych klubach?
Mm, tak, dla mnie to też jest ważne jako, jako dla trenera, żeby cały czas się rozwijać. Kocham piłkę, oglądam bardzo dużo meczów, żyję tym. Jeżdżę też właśnie razem z trenerem Olimpii Elbląg, Przemkiem Gomułką. Mieliśmy możliwość obserwować czy Hamburg, czy Stuttgart właśnie, czy Slawię. No na pewno miałem możliwość zobaczyć rzeczy, których, których w Polsce gdzieś tam no niedużo jeszcze mamy, niedużo miejsc, niedużo klubów tak pracuje. Może Raków Częstochowa w tej chwili, gdzie trener Papszun robi świetną pracę. I na pewno są rzeczy, które możemy przełożyć, na pewno organizacja jest dla mnie strasznie ważna, tak, projekt, który budujemy, rzeczy boiskowe tak samo, chociażby Hamburg, tak, gdzie, gdzie trener Tim Walter gra no, kosmicznie ofensywną piłkę w tej chwili i, i bardzo mało zespołów jest takich, które grają w podobny sposób. Dla mnie na pewno też mega cenne, że, że mogłem pojechać, zobaczyć w pracy trenerów, którzy, którzy pracują na pewno w sposób inny, na pewno w sposób niestandardowy do końca i, i wszędzie można było świetne rzeczy wyciągnąć dla siebie do swojego warsztatu.
Tak, bo właśnie warto dodać naszym widzom, że współpracował pan na stażu z Timem Walterem, czyli trenerem rezerw Bayernu w czasach, kiedy Bawarczyków prowadził sam Pep Guardiola.
Tak, tak. Ja też gdzieś bardzo mocno jako trener też i świadomie staram się wybierać i dobierać sobie miejsca, gdzie jadę czy na staż, czy, czy jadę się szkolić. Tak jak, tak jak tutaj rozmawiamy właśnie, Tim Walter był, był trenerem rezerw Bayernu Monachium, kiedy był Pep Guardiola, tak samo Pellegrino Matarazzo, u którego miałem przyjemność być na, na obozie V F B Stuttgart, był asystentem trenera Nagelsmanna w Hoffenheim. No na pewno dużo rzeczy można było wyciągnąć i dużo rzeczy zobaczyć, które, no, które gdzieś można było do swojego warsztatu, do swojego warsztatu zabrać i, i też na pewno bardzo mi to pomogło w rozwoju jako trenerowi, tak?
Czas porozmawiać o planach, celach, wyzwaniach przed zespołem. Runda wiosenna przed nami. Już teraz wie pan, że nie zdobędzie pan Mistrzostwa Polski, nie zdobędzie pan medalu Mistrzostw Polski, nie zdobędzie pan Pucharu Polski za Sportis K K P. Czy tym głównym celem jest utrzymanie dla pana?
Głównym celem dla mnie, i też to jest mega ważna rzecz, o której powiedziałem zespołowi na samym początku, głównym celem dla mnie jest wygrać każdy kolejny mecz, który, który będziemy rozgrywać. Cieszyć się piłką, cieszyć się tym, że jesteśmy na boisku i chcieć być lepszym od każdego przeciwnika, tak? Czy wygramy tych meczów pięć, sześć, osiem czy jeden, czas pokaże. Na pewno mega ważne jest to, żebyśmy mentalnie trochę inaczej zaczęli podchodzić do piłki, yy, żebyśmy jako zespół wszyscy chcieli iść w jedną stronę. Ja widzę po zawodniczkach, że jest bardzo duża chęć, bardzo duża yy, mentalnie takie fajne nastawienie, że, że dziewczyny na tą rywalizację yy, są otwarte, są przygotowane, chłoną te nowe rzeczy, które, które mamy na zajęciach, więc naprawdę jestem z tego szczęśliwy. Yy, Na pewno utrzymanie jest dla nas kluczem, no bo, bo wiadomo, że chcemy budować ten klub w Ekstralidze także w przyszłym sezonie, yy, ale tak jak mówię, zobaczymy, co, co przyniesie nam liga. Dla mnie każdy następny mecz jest, jest walką o wszystko, jest walką o, o punkty, których bardzo potrzebujemy, więc, więc w taki sposób to widzę.
Podpisał pan trzyletni kontrakt i też prezes Szymon Kowalik mówił w momencie podpisania tego kontraktu, że co by się nie stało, wiadomo, że to jest długofalowy projekt, długofalowa współpraca z panem, że nie będzie tak, że latem gdzieś pan straci pracę, straci możliwość już prowadzenia dalej zespołu. Ta, ta przerwa letnia chyba będzie takim odpowiednim czasem, żeby też poukładać wszystko tak już na spokojnie i w ten nowy sezon powalczyć o jakieś wyższe cele.
Mm, tak, na pewno teraz stoimy przed dużym wyzwaniem i, i dla mnie to jest klucz taki też, yy, z jednej strony aspekt sportowy, ale z drugiej też, tak jak już powiedziałem wcześniej, aspekt organizacyjny, żeby zbilansować fajnie zespół i pod kątem finansowym, i pod kątem, i pod kątem kadrowym, tak, żeby yy, zbudować drużynę taką, gdzie, gdzie każdy potencjał każdej zawodniczki będziemy, będziemy w stanie wykorzystać w stu procentach, nie będziemy mieć defi- deficytów i nie będziemy mieć nadmiaru bogactwa na, na, na niektórych pozycjach. Yy, kończą się jakieś kontrakty teraz też po sezonie, także indywidualnie z każdą zawodniczką będziemy rozmawiać na pewno i też, i też w klubie rozważać yy, odnośnie, odnośnie przyszłości zawodniczek, które mamy w klubie. Na tą chwilę jest tak, że każdy ma czystą kartę, każdy ma możliwość się pokazać. Yy, kilka zawodniczek też będzie można zobaczyć na nowych pozycjach, na innych to też już będzie rzecz taka z tych pierwszych tygodni pracy. Yy, dostaną szansę, żeby się pokazać, żeby rywalizować. Yy, ja tak jak mówię, no nie ma zawodniczki, u której teraz bym widział, że nie chce, że, że, że nie ma chęci. Raczej wszyscy są pozytywnie nastawieni, więc Jak najbardziej będziemy przebudowywać, będziemy zmieniać, będziemy organizacyjnie się poprawiać, bo, bo pole mamy duże na pewno, ale też wszystko z rozsądkiem.
Zaczynamy też, na koniec zapytam o sparingi, zaczynamy serię sparingów zespołu Sportis K K P Bydgoszcz. Rozmawiałem już w karierze z wieloma trenerami, którzy mówili, że wyniki sparingów nie mają żadnego znaczenia, że sprawdzamy tam jakby grę, pozycje zawodniczek, różne inne aspekty. Ten wynik schodzi na dalszy plan. Czy również jest pan zwolennikiem takiej teorii, czy jednak nie? Są sparingi i chcemy też wygrywać te mecze.
Mm. Czy ja to widzę inaczej zupełnie, tak? Bo jesteśmy w klubie piłkarskim, ja jako trener, czy, czy moje zawodniczki i jesteśmy tutaj wszyscy po to, żeby, żeby grać w piłkę. Nie ma dla mnie meczu nieważnego, tak? Gra treningowa też jest ważna i też o tym mówię swoim zawodniczkom, także absolutnie nie ma sytuacji takiej, że gramy sparring i tam może się w nim wydarzyć wszystko. Oczywiście więcej zawodniczek niż w meczu ligowym na pewno dostanie szansę w tych meczach kontrolnych, ale ja nie wyobrażam sobie powiedzieć moim zawodniczkom, że gramy o nic, że gramy tak po prostu, żeby się sprawdzić. Każdy mecz chcemy wygrać. Oczywiście to nie chodzi o to, że mamy jechać i łamać sobie nogi, ale od każdego oczekuję, że w każdym meczu zostawi sto procent swojego serducha, tak jak ja w przygotowaniu do meczu w mikrocyklu treningowym, gdzie teraz też już mocno sobie pracujemy i całą zimę też, tak jak w lidze, będziemy pod każdego przeciwnika sobie pracować, bo dla mnie to też jest ważne, żeby zespół zobaczył, w jaki sposób ja chcę pracować i, i też będzie nam łatwiej potem w lidze. Także podchodzimy na sto procent do każdego sparingu, do każdego meczu i zawsze chcemy grać o wszystko.
Maciej Gościniak, trener Sportis K K P Bydgoszcz, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.